Witam serdecznie wszystkich sympatyków Przemyskiego Czuwaju. Pierwsza po dłuższej przerwie audycja z prawego skrzydła. Jest z nami dzisiaj nowy prezes, pan Piotr Siwy oraz jego pełnomocnik, pan Kamil Kowalski. Witam panów.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie.
Proszę państwa, minął dokładnie miesiąc od walnego zebrania, w którym został pan, panie Piotrze, wybrany nowym prezesem. Domyślam się, że był to okres pełen wytężonej pracy. Czy mógłby pan powiedzieć, co udało się w tym czasie zrealizować?
Znaczy, zacząć trzeba od tego, że niepewny był los w ogóle wystartowania, jeśli chodzi o, o grupę seniorów. Na pewno cieszymy się z tego, że udało się zgłosić zespół do rundy, do rozgrywek rundy wiosennej. Udało się pozyskać w bardzo krótkim czasie czterech zawodników. No i gramy, i gramy.
A w kwestiach organizacyjnych, czy jak wygląda sytuacja z zastanym stanem w klubie po, po tych zmianach? W szczególności myślę, tutaj wszystkich interesuje kwestia długów, no i kwestia środków na, na bieżące funkcjonowanie klubu. Czy to jest zabezpieczone?
Eee, Mamy problem w postaci takiej, że nie mamy w ogóle za ubiegły rok żadnych dokumentów, które pozwoliłyby nam na dokładne sprawdzenie stanu, stanu finansowego stowarzyszenia. Więc nie możemy się za bardzo ustosunkować do całej tej sytuacji. Te długi, które, o których wiedzieliśmy, częściowo zostały już spłacone. Pozyskaliśmy kilku sponsorów. Nie są to ogromne kwoty, ale, ale dzięki temu, że, że jest ich kilku, ta kwota jest odpowiednio powiększona. No i liczymy na to, że, że znajdą się kolejni chętni i dzięki nim będziemy mogli stanąć na nogi.
Mhm. A o jakich kwotach mówimy, tych kwotach zobowiązań? Te, które udało się już spłacić, a i jakie zostały jeszcze do spłacenia? Czy, czy może pan coś w przybliżeniu chociażby kibicom tutaj powiedzieć?
No w tej chwili spłacone zostało około, dok- dokładnie nie pamiętam, bo nie mam przy sobie wszystkich, wszystkich dokumentów. Natomiast w tej chwili zostało na pewno spłacone około piętnastu tysięcy zaległości finansowych.
Wiemy, że kolejne około, około dwudziestu pięciu tysięcy najprawdopodobniej będzie e, trzeba spłacić. E, Część środków mamy, e, plan na część e, środków.
No właśnie, wiem, że nowy zarząd podjął szereg inicjatyw w celu gromadzenia nowych, pozyskiwania nowych funduszy. Jedną z takich inicjatyw, myślę, że dość szeroko rozpropagowaną w dosyć krótkim czasie, była sprzedaż karnetów. Także wiem, że w niecały tydzień udało się panom te karnety i wydrukować, i zorganizować skuteczną sprzedaż. Czy można powiedzieć mniej więcej, ile udało się sprzedać tych karnetów? Tym razem kieruję pytanie do pana Kamila.
Na tą chwilę udało się sprzedać około stu czterdziestu czterech karnetów. Myślę, że to jest dość, dość duża liczba. Jesteśmy zadowoleni, też byśmy na tym nie chcieli poprzestać, więc jeżeli ktoś by chciał zakupić karnet cegiełkę, to zapraszamy dalej serdecznie, żeby taką cegiełkę dla nas zakupić. Jest to bilet wejścia na dziesięć meczy, więc myślę, że to jest dość, dość fajna kwota, a przy okazji kwota, która ratuje klub.
Mhm. Również została zorganizowana zbiórka w internecie na portalu zrzutka kropka p l. Panie prezesie, jaką kwotę udało się do tej chwili zebrać i w jaki sposób zamierzacie rozdysponować te środki zebrane na tej, na tej zrzutce?
W tej chwili jest około czternastu tysięcy na zrzutce potwierdzonych, potwierdzonej kwoty. No i na pewno te pieniądze zostaną przeznaczone na spłatę właśnie tych kolejnych długów.
Mhm. W kwestiach organizacyjnych, to pan tutaj już zasugerował na wstępie, że, że brak jest pełnej dokumentacji dotyczącej wcześniejszej działalności klubu. Jak układała się przez ten miesiąc współpraca z odchodzącą panią prezes? Czy wszystkie sprawy organizacyjne, wszystkie uchwały podjęte na walnym zebraniu zostały już wykonane?
No powiem szczerze, że nie. Klucze do biura dostaliśmy z, z opóźnieniem, więc nie mogliśmy od razu po, po wyborze nas na nowe władze, nie mogliśmy od razu rozpocząć pełnego działania. Jeśli chodzi o dokumentację, to do dzisiaj nie mamy dokumentacji i, i tu jest problem. Nie mamy też tak naprawdę kontaktu z poprzednim, z, z poprzednią panią prezes i, i, i tak naprawdę nie za bardzo wiemy, jak się do tego ustosunkować. Tutaj na pewno będziemy zasięgać opinii prawników, co, co z tym dalej. No i niewykluczone, że, że wejdziemy na drogę sądową.
Truizmem byłoby stwierdzenie, że na ocenę działalności zarządu wpływa zawsze postawa zespołu seniorów, więc może porozmawiamy teraz o, o tej drużynie trenera Jarocha. Jak wyglądała sytuacja w zespole, gdy przejmowaliście Państwo władzę w klubie? Jakie transfery udało się przeprowadzić w tak krótkim czasie? No i kto odszedł z drużyny?
To, co już Pan wspomniał, do drużyny przyszedł trener Waldemar Jaroch. Niestety tuż przed naszymi wyborami, przed naszym przyjęciem klubu odeszło kilku ważnych zawodników, więc tak naprawdę zastaliśmy tą drużynę bardzo zdekompletowaną. Na tą chwilę udało nam się pozyskać czterech zawodników, trzech na transferze definitywnym, jednego na wypożyczenie. Jest to Paweł Kitor, Piotrek Kitor, jest to Maciek Łach i no i oczywiście grający trener Waldemar Jaroch. No myślę, że dalej ta drużyna nie jest na tyle kompletna, ale zrobiliśmy co w naszej mocy, aby tych zawodników pozyskać. Sami o tym doskonale wiemy, że to był środek sezonu, więc tych zawodników było pozyskać nam ciężko, a dodatkowo czas nam nie sprzyjał, bo mieliśmy go naprawdę mało przed startem sezonu.
Mhm. A jakie są, panie prezesie, oczekiwania zarządu względem trenera i drużyny na tę rundę?
Znaczy przede wszystkim utrzymanie się w lidze. Utrzymanie się w lidze, co na pewno nie będzie łatwe przez dużą stratę punktów w rundzie jesiennej. Natomiast jesteśmy dobrej myśli i na pewno są szanse na utrzymanie się. Mimo, mimo problemów kadrowych, z tego co właśnie wspomniał przed chwilą Kamil, przez to, że mieliśmy bardzo mało czasu na pozyskanie nowych zawodników, a poprzednia pani prezes wolną ręką puściła naprawdę ważnych zawodników dla naszego zespołu, którzy na tydzień przed startem rundy wiosennej no nie mogli odmówić zespołom, z którymi już się do, dogadali. No ale cel, cel na pewno to jest utrzymanie się w lidze. Będzie to trudne, ale, ale na pewno nie niemożliwe.
Mhm. A proszę powiedzieć, czy skład zespołu jest, jest już definitywnie zamknięty, czy można liczyć jeszcze na jakieś wzmocnienia w trakcie rundy, z tego względu, że no, kibice bardzo często o to dopytują.
No myślę, że to będzie bardzo trudne. No teraz możemy liczyć tylko, bo już ruszył sezon, więc okno transferowe jest zamknięte, więc możemy liczyć tylko na wolnych zawodników, którzy w tym momencie są bez żadnej przynależności klubowej, ewentualnie od roku nie grali w żadnym klubie. Na pewno czynimy jakieś tam działania względem takich zawodników, ciągle ich poszukujemy, liczymy też na zawodników, którzy może gdzieś tam z, z Ukrainy do nas dołączą. Niemniej jest to naprawdę e, trudne zadanie przed nami.
A jesteśmy, rozmawiamy po pierwszej kolejce, po inauguracji. Na Czuwaju gościliśmy trzecią drużynę w, ta, w tabeli Promyka Urzejowice. Jak panowie oceniają te inauguracyjne zawody, zawody, zarówno pod kątem organizacyjnym, jak i występu sportowego zespołu?
Jeśli chodzi o zespół, to muszę przyznać, że Pierwsza połowa była rewelacyjna, nie było do czego się przyczepić. Myślę, że nikt z kibiców, którzy zasiadali na trybunach, nie mógł się przyczepić do, do niczego. Natomiast no, widać było, że piłkarze dali z siebie wszystko i też chcieli, też chcieli pokazać się z jak najlepszej strony. Dlatego w drugiej połowie zabrakło im troszeczkę sił. No i po wyniku z pierwszej połowy dwa zero zrobiło się dwa dwa. Zrobiło się dwa dwa i no niestety z, u, zdobyliśmy tylko jeden punkt. Natomiast jeśli chodzi o kwestię kibiców, no muszę powiedzieć, że tutaj miło, miłe zaskoczenie nas spotkało w postaci ilości tych, tych osób. Kibice przychodzili, kupowali bilety jednorazowe, a oprócz tego ustawiali się w kolejkach po karnety. To naprawdę pokazuje, że wielu osobom zależy na Czuwaju. Przychodzili ludzie, którzy od wielu lat nie przychodzili na Czuwaj, a, a zjawili się po, po wyborze nowych władz, po jakby reaktywacji niedoszłego upadku klubu, przyszli na mecz, żeby, żeby wspierać Czuwaj. No myślę, że, że taka postawa buduje i oby tych kibiców było na każdym meczu jak najwięcej.
No właśnie, poza tym obserwujemy zwiększoną aktywność państwa w mediach społecznościowych. Widzieliśmy skróty, skróty ze spotkania, bramki, przede wszystkim piękną bramkę Marcina Gierczaka. Była wyznaczona dla najmłodszych kibiców strefa do zabawy. Te działania widać są podejmowane właśnie w celu zachęcenia tych najmłodszych, czy też tych kibiców, którzy nie mają bezpośredniego dostępu do, nie mogą być osobiście na meczach, do, do interesowania się kwestiami klubu, czy też częstego odwiedzania stadionu. Czy takie działania będą kontynuowane?
Oczywiście naszym celem jest podtrzymanie tego typu działań. Oczywiście chcemy, żeby te wszystkie mecze u siebie były w jakiś sposób też sfilmowane, żeby każdy, kto nie może być na meczu, ewentualnie kto był na meczu, a chciałby sobie obejrzeć te skróty, obejrzał raz jeszcze. Reaktywowaliśmy kanał na, na YouTubie, na Facebooku również będą skróty tych meczów. Mocno już teraz zaczęliśmy działać w tych mediach społecznościowych, żeby wszyscy wiedzieli, co u nas się dzieje. Też chcemy działać w sposób transparentny, chcemy działać w sposób przejrzysty, aby wszyscy mieli dostęp do naszego klubu, żeby jak najwięcej osób chciało nas wesprzeć, już nie mówiąc tylko o, o kwestiach finansowych, ale również organizacyjnych.
I mówię, nawet ci, którzy gdzieś tam wyjechali za granicę naszego kraju, żeby mieli cały czas kontakt z naszym stowarzyszeniem i wiedzieli, co u nas się dzieje na bieżąco w klubie.
Chciałbym teraz porozmawiać o kwestii, która z kolei moją budzi największą ciekawość. No, Czuwaj od zawsze słynął w regionie ze wspaniałej pracy z młodzieżą, natomiast w ostatnich latach zostaliśmy daleko z tyłu, nie tylko za zespołami z regionu, ale także za innymi przemyskimi szkółkami. Czy mają panowie pomysł, plan zmiany tego stanu rzeczy? Jakie podjęliście kroki w tym temacie?
No, plany mamy duże, natomiast jeżeli wszyscy doskonale znają się na piłce nożnej, na szkoleniu młodzieży, to wiemy niestety, że to jest proces naprawdę długofalowy, więc tego nie da się zrobić w pół roku czy w rok, czy nawet w dwa lata. Na pewno podejmujemy kroki, żeby stworzyć więcej grup młodzieżowych, żeby też trenerzy, wszyscy, którzy trenują te grupy młodzieżowe, posiadali uprawnienia do tego, aby z tymi dziećmi trenować. Spotkaliśmy się już z rodzicami, wyjaśniliśmy parę kwestii, chcemy, żeby organizacyjnie również to było wszystko przejrzyste. Już na tą chwilę udało nam się pozyskać sponsora na, dla Orlików na koszulki. Myślę, że niedługo też pojawi się sponsor na dresy dla grupy młodzików, więc myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Natomiast naprawdę, jeżeli chodzi o kwestie szkoleniowe, to czeka nas dużo pracy, ale myślę, że jesteśmy w stanie temu podołać i niedługo Czuwaj również będzie mógł się poszczycić niesamowitą młodzieżą i to nie mówię tylko na terenie lokalnym, ale również i ogólnopolskim.
No to bardzo, bardzo mnie cieszą te słowa. Natomiast panie Kamilu, jakby pan się odniósł do pojawiających się niekiedy w publicznej debacie zarzutów względem pana odnośnie sprzeczności interesów w pana działalności jako prezesa w Orliku Przemyśl oraz obecnie pełnienia funkcji pomagania prezesowi w Czuwaju?
No myślę, że takiego konfliktu interesów nie ma. W Orliku już złożyłem rezygnację, więc teraz dopinamy wszystkie kwestie organizacyjne, bo wiadomo, że takiego stowarzyszenia da zostawić się z dnia na dzień, więc dopinamy wszystkie formalności i wszystkie rzeczy, jeśli chodzi o dokumenty, o sprawy księgowe, aby w to normalny sposób przekazać kolejnym władzom, które gdzieś tam pewnie niedługo zostaną wybrane. Wówczas poświęcę się w pełni już w pracy w przemyskim Czuwaju. Również chciałbym, mam taką nadzieję oczywiście, bo wiele zawdzięczam Orlikowi, panu Henrykowi Łaskarzewskiemu, który wprowadził mnie w, w, można powiedzieć, w ten świat futbolu młodzieżowego. Mam taką nadzieję, że również będziemy w przyszłości razem współpracować. Mówię na kanwie tutaj przede wszystkim grup młodzieżowych, czy to w organizacji wspólnych turniejów, czy na innym polu. Także myślę, że ta współpraca się utrzyma. No i mówię, no na pewno tutaj nie zostawię, nie zostawiam w tym momencie Orlika z czym. Także tutaj działamy w, działamy w fajny sposób i mam nadzieję, że również wiele rzeczy, które udało mi się zrobić i udało nam się zrealizować jako całemu zarządowi w Orliku, uda się przenieść na grunt Czuwaju.
Rozmawiamy w trakcie meczu, który jest rozgrywany na obiektach Czuwaju, meczu pokoju. Jesteście panowie jako stowarzyszenie Czuwaj Wiaro jednym z współorganizatorów tych, tych zawodów. Z jakich względów klub zaangażował się w tę inicjatywę?
W statucie stowarzyszenia jest działanie na rzecz społeczności lokalnej. No, w tej chwili nasza społeczność lokalna jest pośrednio doświadczona przez wojnę na Ukrainie, przez napływ ogromnej liczby uchodźców wojennych. To głównie zaważyło na, na, na decyzji, abyśmy podjęli współorganizację tego, tego meczu. Wszystkie środki zdobyte na dzisiejszym meczu będą przekazane dzieciom z domów dziecka ukraińskim i, i, dzieci, i dzieciom niepełnosprawnym ukraińskim. Także pomagamy również w szkole numer, w szkole podstawowej numer czternaście. Pomagaliśmy w szkole numer czternaście. Osobiście byłem cały czas w kontakcie z panią dyrektor. Pomagaliśmy jako wolontariusze, my jako zarząd, nasi sympatycy, kibice pomagali w dyżurach pełnionych tam w nocy i w dzień. Dowoziliśmy potrzebne produkty. Nasi działacze, nasi sympatycy wozili uchodźców choćby do punktów odjazdu pociągów czy, czy autokarów dalej w kolejne miejsca w Polsce. Także, także zaangażowaliśmy się w to przedsięwzięcie przede wszystkim z pobudek takich też można powiedzieć i patriotycznych. No, po, po, pomagając z chęci pomocy, z chęci pomocy po prostu ludziom doświadczonym przez, przez wojnę. I tak jak powiedziałem, częściowo myśmy też zostali przez tą wojnę dotknięci, dlatego, dlatego uważam, że, że to był nasz obowiązek.
No to rzeczywiście godna pochwały postawa zarówno zarządu, jak i całej społeczności, bo rzeczywiście również sam osobiście bywałem w szkole podstawowej numer czternaście i widziałem, że tam koszulki z herbem czuwają na piersiach wśród wolontariuszy przewijały się właściwie przez cały czas. Natomiast wróćmy do spraw klubowych. No nie da się ukryć, że w ostatnich latach klub stracił na wiarygodności w oczach wielu ludzi, przede wszystkim zrażonych nieporadnością, niekompetencją niektórych osób. W jaki sposób panowie chcecie tę wiarygodność odzyskać? Czy udało się już jakichś darczyńców? Z tego, co pan prezes mówił, to udało się, ale pozyskać. Czy Czy są widoki na jakichś potencjalnych sponsorów i jaką macie panowie ofertę dla nich?
Tak jak to powiedział prezes wcześniej, e, udało nam się pozyskać kilku sponsorów. Może to nie są jakieś olbrzymie kwoty, ale te kwoty nam dają jakąś taką dość, dosyć fajną sumę, przynajmniej na spłacenie długów czy na zakup e, stroi i koszulek dla, dla dzieciaków. Natomiast jeżeli chodzi o wiarygodność, na pewno sposób chcemy działać w sposób transparentny. Po to robimy ten wywiad, po to robimy takie różne pytania, aby wszyscy mieli jasny i przejrzysty dostęp do informacji, które dzieją się w naszym klubie. Chcemy to kontynuować, więc jeżeli będą jakieś pytania, to proszę się nie zniechęcać albo proszę być na tyle otwartym, aby te pytania pod kolejnymi postami na Facebooku zadawać. Również postaramy się na te wszystkie pytania odpowiedzieć. Jeżeli chodzi o ofertę dla potencjalnych sponsorów, no to ta oferta jest dosyć, myślę, że na tą chwilę dosyć szeroka, jak na taki klub. Przede wszystkim jest to możliwość zamieszczenia baneru, reklama w mediach społecznościowych, na stronie internetowej. Jest to możliwość reklamy na ściance do wywiadów, która również już jest w trakcie prac do tego, aby ją stworzyć. Możliwość zamieszczenia reklamy na biletach, które są sprzedawane przed meczem. Zresztą jesteśmy otwarci na każdą formę współpracy, czy to nawet nastroje meczowe, grupy seniorów, młodzieżowych, dresy. Naprawdę ta oferta jest dosyć bogata, więc jeżeli naprawdę ktoś miałby ochotę dołączyć do naszych darczyńców, to również zapraszamy. Jesteśmy otwarci na każde propozycje, które padną z Państwa strony. My nie zamykamy się na żadną z tych propozycji, jesteśmy otwarci na wszelkie rozmowy.
Mhm. Wiem, że został wyznaczony jeden dzień, w którym pełnicie panowie dyżury, tak, w klubie i wówczas można porozmawiać z członkami zarządu, czy też załatwić pewne sprawy, tak? Jaki to jest dzień?
Wyznaczyliśmy sobie środę w godzinach od osiemnastej do dziewiętnastej trzydzieści. Ze względu na pracę to też nie jesteśmy w stanie niestety biura otwierać codziennie. Każdy z nas pracuje zawodowo i praktycznie poświęca swój czas bezpłatnie, aby tutaj działać dla dobra stowarzyszenia. Więc zapraszamy między osiemnastą a dziewiętnastą trzydzieści. Jest możliwość wtedy porozmawiania z nami, jak i również opłacenia składek członkowskich, opłat za treningi. Także zapraszamy serdecznie w tych godzinach co tydzień w środę.
Kończąc już naszą rozmowę, widać, że wiele rzeczy udało się w ciągu tego miesiąca zrobić, natomiast wiele wyzwań nadal przed nowym zarządem pozostaje. Panie prezesie, czego można panu życzyć na najbliższe miesiące pracy?
Eee, jak najmniej kontuzji piłkarzy eee, i dużej ilości sponsorów. Resztę sponsorów czy reklamodawców, resztę sami ogarniemy. Ale, ale jednocześnie, yy, mimo że sami ogarniemy, im będzie więcej osób do działania, tym wszystko łatwiej pójdzie i na pewno będziemy mogli zrobić więcej.
Dokładnie, prezes chyba powiedział wszystko, co możliwe. My sobie jeszcze życzymy jeszcze większych naborów dla dzieci, które będziemy chcieli również na dniach przeprowadzać. Pojawią się plakaty odnośnie naborów, więc chcemy jak najwięcej dzieci pozyskać do naszego stowarzyszenia, aby mogły się szkolić pod naszymi skrzydłami. No i życzymy sobie dużo wytrwałości. Chyba tylko tego, bo to, to, to co powiedział prezes, to jest dla nas najbardziej istotne, czyli jak najwięcej ludzi do pomocy.
To ja dołączam się jak najbardziej do tych życzeń i a kibicom wszystkim i sympatykom, no to przede wszystkim życzę utrzymania zespołu seniorów w tym sezonie w lidze okręgowej. Dziękuję panowie za rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.